Dzień dobry. Dziś pokażę Wam gotowy do zamieszkania dom w miejscowości Trzcinka, położony na dużej, przepięknej zielonej działce, zaledwie 10 km od Wołomina.
Zacznijmy od budynków. Pierwszy z nich to dom jednorodzinny z garażem dwustanowiskowym o powierzchni użytkowej ponad 190 m2. Wybudowany został w 2016 roku z wysokiej jakości materiałów. Drugi budynek to podwójny garaż z pomieszczeniem gospodarczym. Warto wspomnieć, że prowadzi do nich prywatna droga dojazdowa. Sama działka ma ponad 5000 m2 powierzchni i zachwyci każdego, kto ceni sobie ciszę oraz spokój. Niewątpliwym urokiem tego miejsca jest przecinająca działkę rzeka Czarna. Natomiast wszechobecna przyroda sprawia, że każda chwila w tym miejscu to czysty relaks. Wróćmy jednak do domu. Parter to idealnie przemyślana przestrzeń do codziennego życia. Przestronny salon doświetlony naturalnym światłem, w pełni wyposażona kuchnia z oknem, łazienka z WC dla gości oraz niewielki gabinet tworzą komfortową część dzienną budynku. Natomiast kominek z rozprowadzeniem ciepła na pokoje, duży gościnny stół, ogrzewanie podłogowe oraz ogromny 70-metrowy taras stanowią idealne dopełnienie całej tej przestrzeni. Piętro to część prywatna, na którą zaprowadzą nas dębowe schody. Niemal 80-metrowa przestrzeń pomieści całkiem sporą rodzinę. Znalazło się tu miejsce na dwie duże ustawne sypialnie, pokój z balkonem, łazienkę narożną z wanną i prysznicem oraz sypialnię główną z własną garderobą oraz prywatną łazienką. Trzcinka to niewielka miejscowość pełna terenów zielonych, położona zaledwie 10 km od Wołomina. A dzięki dobremu połączeniu z Warszawą do centrum dojedziemy w zaledwie 45 minut samochodem.
Przepiękny dom, wspaniała działka i dużo przestrzeni dla Ciebie i Twojej rodziny. Zadzwoń do mnie, umów się na spotkanie i poczuj klimat tego miejsca.